Mój kolejny gość to minister środowiska Michał Woś. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie ministrze, czy rząd przestał sobie radzić z pandemią? Ostatnio notujemy kolejne rekordy dzienne zakażeń. Na Śląsku się coraz bardziej zapętla. Rząd zdecydował o zamknięciu 12 kopalni. Czy to oznacza, że nie wiem, wrócą restrykcje?
Za politykę związaną z epidemią oczywiście odpowiada minister Szumowski razem z głównym inspektorem sanitarnym, ale narracja o tym, że Polska sobie nie radzi wtedy, kiedy mamy, trzeba powiedzieć, najlepsze statystyki w Europie, zwłaszcza w tej pierwszej fazie, no jest po prostu narracją opozycji. Te wyniki, które teraz są, wynikają przede wszystkim z masowego testowania na Śląsku, a żadne inne państwo w Europie nie testowało na taką skalę w ramach, no de facto można powiedzieć, rodzaju testów przesiewowych, bo w tej chwili mamy do czynienia z swego rodzaju punktową epidemią. To znaczy mamy ogniska w różnych miejscach, ale są województwa, które nie mają ani jednego zakażenia. Ja sam jestem ze Śląska, więc na bieżąco to śledzę. Te kopalnie są zamykane w moim okręgu, z którego jestem posłem, więc jestem na bieżąco też z tym, co tam się dzieje. Ale trzeba jasno powiedzieć, mimo tego, że mamy 600 zachorowań, mimo tego, że nowych, to 98% ludzi, tych, którzy są przetestowani i to najlepszej jakości testami genetycznymi, a nie jakimiś takimi słabszymi z bardzo pewnym wynikiem, przechodzi chorobę bezobjawowo, nie trafia do szpitali. W szpitalach zaledwie jest 25 osób, to są ostatnie dane, więc to na pewno będzie poddane bardzo szczegółowym badaniom. Na pewno już wiemy, już mamy sygnały ze świata, że jest zainteresowanie właśnie tym masowym testowaniem związanym z koronawirusem.
No dobrze, no ja rozumiem, że są masowe testy i w związku z tym wykazywanych jest więcej zakażeń bezobjawowych, ale dlaczego w takim razie państwo zamykacie kopalnie? To przecież nie z powodu masowych testów.
No, z tej racji, że wirus przecież przenosi się w ramach dużych grup. Wtedy, kiedy mamy ogniska, kiedy mamy duże grupy i kiedy wiemy, że kopalnie no, dają takie, a nie inne wyniki, wtedy no, to jest najlepsza metoda. To tak zdecydowali epidemiolodzy, wirusolodzy, po konsultacji też premier i minister zdrowia, że żeby ograniczyć te rozprzestrzenianie się w kopalniach właśnie, jest decyzja o tym, żeby był przestój. Natomiast to są decyzje podjęte po bardzo szczegółowych analizach i jak mówię, masowe testowania dają jaki wynik? 98% osób przechodzi bezobjawowo, tak? Znaczy wychodzi test pozytywny i u górników, i u także u ich rodzin. A w szpitalach w tej chwili, w tej ciężkiej fazie, można powiedzieć, tej takiej bardziej radykalnej fazie wirusa mamy dane, które były 20 parę osób. To pokazuje, to jest realna skala. To znaczy mówienie o tym, że powinniśmy dalej mieć zamkniętą gospodarkę, że powinniśmy dalej mieć poziom izolacji na takim poziomie, na jakim był, no jest, można powiedzieć, jakąś kampanijną narracją opozycji, bo opozycja niestety próbuje wmówić Polakom, że rząd sobie z epidemią nie poradził. Otóż nie, u nas właśnie o to chodziło, żeby nie doszło do sytuacji, do jakiej dochodziło w państwach zachodnich, w Italii, w Niemczech czy w Hiszpanii, że lekarze musieli podejmować tą dramatyczną decyzję o tym, kogo odłączyć od respiratora, czy ludzi po 60 ratować jeszcze, czy ratować młodszych. No, tego rodzaju dramatyczne decyzje tam były. Dlaczego? Dlatego, że było masowe zachorowania w pierwszej fazie choroby. U nas dzięki mądrym decyzjom udało się wypłaszczyć tą tak zwaną krzywą zachorowań, już wielokrotnie o niej wszyscy mówili i słyszeli. I dzięki temu właśnie dzięki takim działaniom rządu, przecież myśmy jako jedni z pierwszych podjęli decyzję o zamknięciu granic, tak, dla cudzoziemców. Jako jedni z pierwszych podjęliśmy decyzję o zamknięciu szkół i tak dalej, i tak dalej. Znaczy te decyzje były na tyle odpowiedzialne, że dzięki temu nie mieliśmy 25 tysięcy czy więcej zgonów jak w państwach zachodnich, tylko dużo, dużo mniej. Każdej ofiary szkoda, rodzinom kondolencje. Sam przechodziłem przez koronawirusa, wiem, co to znaczy. A teraz te najnowsze dane pokazują właśnie to, że dostarczają nowych informacji także dla specjalistów, dla wirusologów, dla lekarzy, którzy będą badali ten swego rodzaju ewenement co do tej skali, ile osób przechodzi chorobę bezobjawowo, a ile przez te ciężkie stadium.
No, mówi pan o narracji opozycji, ale ja chciałam przytoczyć wypowiedź waszego posła Andrzeja Sośnierza, który twierdzi, że z góry było wiadomo, iż koronawirus wybuchnie w kopalniach i trzeba było decyzję o ich zamknięciu czy izolowaniu górników podjąć dużo wcześniej albo w inny sposób przygotować się do tego, z czym teraz mamy do czynienia na Śląsku.
Andrzej Sośnierz, bardzo sympatyczny poseł w Sejmie, często rozmawiam także z Andrzejem Sośnierzem o różnych tematach.
No właśnie, wasz kolega z ław sejmowych, z klubu.
Natomiast ma tą specyfikę, to jest przedstawiciel partii Porozumienie w ramach, można powiedzieć, tej ofensywy politycznej, która się wydarzyła przed 10 maja, odgrywał jako lekarz, jako ten, który był kreowany na specjalistę, też istotną rolę. I dalej może mieć takie opinie, natomiast to jest opinia odosobniona, to jest opinia jednego z posłów, a za decyzjami ministra Szumowskiego stoi cały sztab wirusologów, cały sztab specjalistów, cały sztab profesorów.
I tutaj jakby no, nie chcę stawiać w kontrze czy w dosyć niewygodnej sytuacji pana posła Sośnierza, natomiast bardziej ufam tym, którzy mają dostęp bezpośrednio do danych, którzy mają dostęp do bieżących informacji, którzy analizują bardzo szerokie spektrum informacji niż pojedyncze opinie oparte na intuicji.
No dobrze, a w takim razie niech nam pan jeszcze powie, jakie argumenty towarzyszyły tej decyzji, żeby górnicy dostali 100% postojowego w ramach przerwy w fedrowaniu.
Złośliwie, chyba złośliwie, żeby znowu wywołać niepokój jakiś czy negatywne reakcje, ale to jak się spojrzy na całość pensji górnika, to wypłata to jest jakiś element, natomiast są różne inne dodatki i oczywiście w okresie postojowego to trochę inaczej wygląda. No tutaj nie ja podejmowałem tą decyzję, to trzeba zapytać decydentów, którzy w bardzo bliskiej współpracy także ze związkami zawodowymi wypracowali takie rozwiązania. No, wcześniej także dochodziło przecież do obniżki, to znaczy górnicy nie pracowali, pracowali 4/5 zdaje się etatu, więc doszło do obniżki, tak jak w całym społeczeństwie akurat tej grupy zawodowej. No ale tutaj proszę wybaczyć, ja nie uczestniczyłem bezpośrednio w ustalaniu tego, więc nie chciałbym wyręczać osób odpowiedzialnych za tę decyzję.
Jasne. A czy jako poseł właśnie ze Śląska uważa pan, że wybory w tym regionie powinny być tylko korespondencyjnie? Czy też normalnie mogą Ślązacy pójść do urn?
Nie, panie redaktor. Uważam, że mogą normalnie Ślązacy pójść do urn. Na Śląsku życie toczy się normalnie. Wręcz w drugą stronę ta fala hejtu jakaś też trochę wywołana przez media jest czymś skandalicznym. Oczywiście są ogniska, są punktowe zachorowania, ale pamiętajmy, że w skali Polski czy na 4,5 miliona Ślązaków tych zachorowań tam jest no, raptem koło 10 tysięcy, więc to też no, w drugą stronę spójrzmy. No, jak ktoś idzie i widzi, są zwykłe kolejki do sklepu, zwykłe kolejki do innych miejsc, ludzie spotykają się w kościołach, więc tu nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zachowaniem reżimu sanitarnego, maseczek także oddać głos w lokalach wyborczych, ale oczywiście, jeżeli ktoś ma obawę, jeżeli ktoś chce, no to jest ta możliwość skorzystania z głosowania korespondencyjnego i każdego zachęcam, jeżeli ma taką wolę, jeżeli tak chce, to jak najbardziej powinien pójść. Natomiast czymś absolutnie nieakceptowalnym jest stygmatyzowanie ludzi ze Śląska. Opowiadają mi nawet sąsiedzi, którzy na rejestracjach śląskich gdzieś pojechali w Polskę czy nad morze i okazuje się, że niektórym nawet przebijają opony. Znaczy na to nie może być zgody. Zaproponowałem, rozmawiałem z ministrem Sprawiedliwości i do tarczy trafiły rozwiązania także związane z kodeksem karnym, przeciwdziałające takiej fali hejtu, stygmatyzowaniu ze względu na chorobę, czy ze względu właśnie na takie uprzedzenia. To jest coś absolutnie nieakceptowalnego, skandalicznego.
No tak, wychodzi na to, że jesteśmy nietolerancyjnym narodem, bo wcześniej takie zachowania były spotykane wobec lekarzy czy pielęgniarek. Też się okazało, że nie są mile widziani ze względu na to, że pracują z koronawirusem.
Nie chciałbym, panie redaktor, nie chciałbym generalizować. To znaczy są niechlubne wyjątki, jak w każdym przypadku są niechlubne wyjątki, ale nie rozciągajmy tego, że z kilku przypadków nie rozciągajmy wniosków na cały naród. To znaczy my jako naród zachowaliśmy się naprawdę bardzo odpowiedzialnie i pokazaliśmy wielką solidarność.
Nie czyńmy zasady, jasne.
Właśnie epidemia pokazała, jak dobrym jesteśmy narodem, jak solidarnym, jak odpowiedzialnym, jak sobie wzajemnie życzliwym, jak masowo ruszyliśmy wszyscy wzajemnie sobie do pomocy. A to, że są niechlubne wyjątki czy przypadki, to je po prostu trzeba tępić gorącym żelazem, wypalać, wycinać i taka będzie postawa rządu.
Panie ministrze, prezes PiS Jarosław Kaczyński napisał list do działaczy o tym, że muszą włożyć dużo wysiłku w to, żeby prezydent Andrzej Duda został wybrany na kolejną kadencję, no bo to leży w żywotnym interesie Polski. Czy czuje się pan zmobilizowany tym listem do cięższej pracy w kampanii?
Pan prezes Kaczyński skierował ten list do działaczy Prawa i Sprawiedliwości. Ja jestem członkiem koalicyjnej Partii Solidarnej Polski. Mój prezes jeszcze listu nie skierował, ale bardzo często i bieżąco rozmawiamy. Ale oczywiście jako minister tego rządu czuję się też adresatem tego listu, przeczytałem go. I jest bardzo dobry, bardzo dobry, opisujący w takiej warstwie aksjologicznej, o co walczymy. I prezes tam wyraźnie wskazał całą taki zarys historyczny, to znaczy Polskę, jak wyglądała pod ich rządami, jak wyglądała wtedy, kiedy nic się nie działo, kiedy był imposybilizm, kiedy żadne projekty, ambitne projekty nie mogły być realizowane, kiedy była promocja wartości, no można powiedzieć, antyrodzinnych, a teraz. I to jest chyba główna walka, najważniejsza walka, o jaką toczy się bój w ramach tej rywalizacji oby 28 czerwca wygranej dla Andrzeja Dudy, czyli o to, jak powinna wyglądać Polska, ale przede wszystkim polska rodzina. Dzisiaj Andrzej Duda będzie podpisywał, podpisze kartę rodziny. I to jest fundamentalne. Cała reszta, to można powiedzieć, jest poboczne, bo najważniejsza jest rodzina. I spór, który mamy w ramach kampanii wyborczej, to o co toczy się walka, to o to, czy Polska będzie oparta na rodzinie, właśnie dzięki karcie rodziny, między innymi dzięki karcie rodziny z inicjatywy prezydenta, czy na deklaracji LGBT Rafała Trzaskowskiego, co było jedno z pierwszych jego decyzji w Warszawie. A przecież inni kandydaci, pamiętamy, jak się zachowywali, jak pan Kosiniak-Kamysz, który już zapomniał, jak był w tęczowej koalicji w czasie wyborów do Parlamentu Europejskiego, jak w pierwszym rzędzie klaskał na antykościelne narracje pana Jeżdżewskiego. Więc to są fakty, to znaczy te wybory to nie tylko walka o milion miejsc pracy, o plan Dudy, o rozwój gospodarki, o wielkie inwestycje, które rozwijają Polskę i te małe lokalne, które będą skierowane dla samorządów, czyli ta perspektywa gospodarcza, ale to także właśnie walka o to, co najważniejsze, o polską rodzinę, o wartości bliskie większości Polaków. I myślę, że bardzo ładnie pan prezes Kaczyński w dosyć standardowym liście, bo przecież taki list pojawia się przed każdymi wyborami. Przed każdymi wyborami to jest dosyć normalne, że struktury są proszone o taką wytężoną pracę, no bo to przecież nie wzięło się znikąd. Proszę pamiętać, w 2015 roku przeciwko sobie mieliśmy pełen domknięty front i władzy rządowej i zdecydowanej większości mediów pod względem zasięgu, a mimo to Polacy widzieli, jak ta władza jest nieudolna, jak ludzie związani właśnie z panem Tuskiem, Trzaskowskim są nieudolni. I właśnie dzięki takim listom, dzięki tej mobilizacji, dzięki rozmowom, którzy nasi działacze odbywali na ulicy, dzięki temu wygraliśmy. To jest klucz, żeby dotrzeć do Polaków, żeby rozmawiać, żeby ich przekonywać i pokazywać, co jest najważniejsze.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Moim gościem był Michał Woś, minister środowiska. No i czekamy na list drugiego prezesa Zbigniewa Ziobro.
Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego.